To, co widzicie, to jest mój dom, moje podwórko. Mój dom, moje podwórko. O, tu troszeczkę trawy spaliłem naokoło drzewa. Tam nie. Wypaliłem tę trawę, bo mnie zaczyna wkurwiać. I tu jest stare budownictwo lat 70. Wszystko stare. A tutaj przejdziemy się nad staw. O, widzicie, jak tu jest? Staw w takiej dziurze jest. Staw jak staw. Tu mamy lasek, jak widać. O, tu jest lasek, a tu mam staw na dole. No troszeczkę wprawdzie mi wody ubyło, ale nie tak dużo. To jest lasek, stara stodoła. Wszystko mam poogradzane. A tu mam staw. Teren to jest zeschnięte. Zobaczcie. O, twarde jak skała ta ziemia. Odrastają kwiatki, odrasta trawa. I tak to wygląda. Jakby napuścić pełno wody, to było super. Ale wystarczy tyle dla ryb. Naokoło zieleń. I tak to wygląda.